Ewolucja Buffalo.
God damn it.
Oglądamy, jestem ciekawy. Ja uważam, że ewolucja Buffalo może być ciekawa. trzynaście minut. Niedługo.
Co?
Niedługo, trzynaście minut możemy chyba poświęcić, co? Jak myślisz?
No spoko, akurat na taką przerwę, nie?
No na przerwę.
Jak, jak, jak w ogóle mnie widać, jak se siedzę, bo tak sobie usiadłem.
Widać cię okej, bo patrzyłem na O B S-ie, spoko jest.
Okej.
Lecimy.
Okay. Biorę to na bary, jebać kurwa wasze plany, nie możemy mnie już nikt zabić, szczerze to bardzo mnie bawi.
Biorę to na bary.
Jeśli coś mówisz, to zamilcz, ja za dużo mam na bani.
Za dużo mam na bani.
Chcę być ujebany w pari, chcę
Zobaczcie, error w premierze.
szczerze to bardzo mnie bawisz. Jeśli coś mówisz, to zamilcz, ja za dużo mam na bani.
O, tam był.
Mhm.
Śmiesznie, śmiesznie.
No.
Fajny numerek, nie? Stary już dosyć.
Oj, nie wiem, dwa tysiące dwudziesty drugi jakoś raczej.
Ale to już jest z tych lepszych, lepszych numerów uważam, mimo wszystko. Dobra.
Chcę być ujebany w pari, chcę być ujebany w pari. Znowu biorę to na bary, jebać kurwa wasze plany. Nie może mnie już nikt zabić, szczerze to bardzo.
Uwaga. dwa tysiące dziewiętnaście.
Jestem na kanapie, ze mną mój ziom. Młody Adam, nowy progres, obciągnie ją. Twoja stara, walę jej ciosa, leży na glebie.
Twoja stara, jej ciosa leży na glebie, nakurwiam ścierę, walę bajerę.
Nakurwiam ścierę, walę bajerę. Jestem zmęczony, kawa to booster. Kiedy wlatuje ból głowy, to znajduję
Buffalo przedwieścia, Łowicz przedwieścia, bang bang.
jest samotny, nie ma gdzie.
<laughs>
Big shout dla Łowicza.
Ona mnie nie omija, wbija we mnie, wrzuć mordo to na pętlę. Ziomkami na mieście, kręcimy się wszędzie.
Mieście, módlmy się wszędzie, słuchamy sobie Sześćset, bo życie jest piękne.
Słuchamy sobie szczerze, bo życie jest piękne, ej. Bo życie jest piękne i teraz to kładę.
Ja pierdolę, to jest pierwszy numer, który twój słyszałem kiedykolwiek.
Dzisiaj pod wpływem emocji, koniec troski. Chcę ciągle dalej, robię to dalej. Kiedy Samarę, ja biorę w parę. Powiem ci historię po prostu, co mi leży na sercu w środku. Jeśli słuchasz, to słuchaj do końca.
<laughs> Ale banger, ja pierdolę.
Zachowałaś się źle, zrobiłaś ze mnie durnia.
Wtedy poznałem Szymona.
I ta bezsensowna kłótnia, i ta bezsensowna kłótnia.
Tak?
Te parę wiadomości rany wyleczą, bo przeglądam te stare zdjęcia i wiem, że to tutaj nie wróci.
A, a pamiętam, jak kiedyś do ciebie pisałem, ty stary, a może ja to usunę? A ty tak, no usuń, usuń i nie usunąłem.
Czas mi się ciągle tu króci. Na zewnątrz wesoły, a w środku pustka, a w środku pustka.
Oh my god!
Taka wyszło jak zwykle chcę.
Kurwa.
A, a teraz lata i człowieku tak, pora spadać!
Znowu patrzę w niebo, rozliczenie nas goni. Chciałbym, żeby patrzyli się na nas oni i wiem, że cię to strasznie boli, nie?
Ale nic się nie zmieniłem, co?
Nie bój się opinii, ludzie są fałszywi przywyknie. Staram się mocno, nie wiem czy wyjdzie, ale mnie to
Tutaj jak kurwa Gil z nosa wygląda.
Co?
Tutaj jak Gil z nosa wygląda.
nie boli, dolewaj Pepsi lub coli, nie?
<laughs>
<laughs>
Czuję się kurwa zgubiony, bo ciągła
Smarkacz kurwa zwykły.
O!
ta pustka tu w głowie.
A to jest
Pamiętam te
Ludzie mówią, co
legendarne
zdjęcie.
robię, a myślę tylko o
profilowe, no.
Tak.
tobie. Czemu ciebie tutaj nie ma? Te typy mnie nie znają, a mówią siema. Te typy nie znają, a chcieliby znać. Nie, to nie ten czas.
No na razie nie buja nic, nie?
Ale to młody Adaśka jest Buffalo. To scam.
Dzisiaj siedzę sam, cieszę się, że ciebie mam.
To już było chyba
W nudnych chwilach trwam, nie chcę głupich dram. Życie leci mi tak, jakby nie było tlenu.
Zoba na G-Shock na łapie. Za parę stów.
Oh my god, look at this sweat, man!
Głosówki na pocieszenie, chcę już stop. Błędna miłość, błędna miłość, w której jestem.
Nie, to, te numery ogólnie wszystkie raczej do dwudziestego drugiego, gdzieś pierwszego będą takie średnie.
Chciałbym skończyć, ale nie zrobię to pewne. Tytuł aktora, bo dobrze gram. Przyjaciółka
Slick Root.
Tak było.
namawiała, Adam nie pali, ja tego nie czuję.
Widzieliście, kurwa?
Ludzie mówią, że się pcham, nic ich nie
On żyje jeszcze?
<laughs> Nie wiem, stary.
wyróżnia, tylko logo Calvin Klein. Ja treningu nie dostanę, ciągle
Calvin Klein, bang, kurwa!
<laughs> Kosztem mówię o ciele, przecież wiesz.
Calvin Klein! Model w Calvin Klein, człowieku.
Dostałem nominację, no to nagrywam.
Kto cię znominował?
Nie sądziłem, że tak daleko
O Boże, to był jakiś ziomek, no od Jacoba jakoś wtedy, bo ja...
Aha.
No kurwa, too long story, nie? Żeby to opowiadać.
Dobra, ciekawe, a kto mnie znominował do Hot szesnaście? Ale też dostałem nominację od kogoś, ja nie pamiętam od kogo.
miga. O nic więcej nie proszę, no to zmykaj. Oni złote nadgarstki, ja na sobie bardzo rzadko co drogie marki.
Ale...
Drill.
A jaki beat, kurwa, Tajga, daj beat!
Mam na sobie zegarek z Bentena, a rapy wypierdalają tu z podziemia.
Drill. Drill.
Mayday, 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 mayday.
A to jest przykład, że każdy potrafi, człowieku.
To to niezły Bentley, nie wsiadam do fury, ja robię flex typów w kapturze.
Zobacz, dwa tysiące dwudziesty takie gówna, człowieku, teraz viral w internecie napierdala, nie?
Chcę wreszcie coś poczuć, nie chcę mieć
A tu zobacz, z drillowcem.
Konsekwentna praca.
kłopotów, ale mówię to, co czuję, ja tam nic nie muszę, nie, nie.
To jest...
Chcę wreszcie coś poczuć, nie chcę mieć kłopotów, ale mówię to, co czuję, ja tam nic nie muszę, nie, nie.
Drill! Drillowiec. Ja to pamiętam, jak Diffie mi wysłał, kurwa, kiedyś numer na streamie, człowieku, do ocenki, jak jakiś pierwszy z pierwszych jego numerów, no.
Tak?
A ja dużo takich małolatów, kurwa, na tych streamach, nie?
No.
Viti tak samo jest, Viti, człowieku, jak on szczylem był, nie? On, y, kurwa, no szczylem, no on jest w moim wieku, nie? Ale przed mutacją jeszcze był, nie? Siedzieliśmy sobie na Discordzie, kurwa, napierdalaliśmy w The Forest, kurwa. A teraz klei naprawdę dobrą muzykę, nie?
To jeszcze czasy, jak był właśnie ten hype na takie okładki, nie? Do piosenek.
No, znaczy, no kurwa, mnie ominął na szczęście ten hype, ja go nie używałem, nie? Ale miałem jeden numer z taką okładką na fitnessie, no dużo miałem. Mega chujowe te okładki. Wideo lepsze. O! Radio Kula!
Nie, nie. Ludzie oddaliby wszystko za kasę, w czasach gdzie liczy się tylko papier.
Tylko ten papier!
Prawdziwi zostaną, reszta będzie z czasem. Jak się nie znamy, to
Pierwszy teledysk.
Ale zobacz, jaki nabity, kurwa!
mówię na razie.
Zobacz, jaki nabity tutaj był, nie? Zobacz, jaką klatę mam. Do, do przodu, kurwa, tak ćwiczyłeś tutaj, czy nie? Tutaj chyba ćwiczyłeś sobie.
No mogło być, no a to pierwszy teledysk w ogóle był.
No.
To spie- nie, no w ogóle nie wiedziałem, jak się wtedy ruszać, nie? Nie wiem.
Pierwszy klip.
Pierwszy klip, no nie wiem, czy to widać.
No widać w chuj, stary, nie? <laughs> Jak paralityk, kurwa, się bujasz, no zobacz.
Prawdziwi zostaną, reszta będzie z czasem. Jak się nie znamy, to mówię na razie. Jak się nie znamy, to mówię na razie.
Na razie. Nie, no jak paralityk trochę, ale ogólnie spoko.
Widzę siebie za dwa lata. Kurwa wysoko jestem ponad.
O, człowieku.
Ona kładzie chuj na język, a ja kładę picie.
<laughs> Ha!
Kurwa wysoko jestem ponad sufitem. Biorę gówno, bo jestem mocno znudzony życiem. Psychotropy i alkohol to najlepsze wyjście. Młody alchemik, wsadzam kurwa do kieszeni.
Ha! Bang!
Nie chce mi się robić ruchów, ale i tak to kurwa nic nie zmieni.
Tutaj już współpra...
Ale byłem emo, nie?
Ale...
Świrek, co?
No, ale kurwa... No już tutaj lepiej to brzmi, nie?
Ale powiem ci, że kurwa, jak patrzę na tą stylówę z Toxic Hella, nie? No nie wiem, kurwa, co się musiało stać, żebym wskoczył w takie ciuchy na przykład jak dzisiaj, żebym wskoczył w takie ciuchy jak na tym klipie.
Musiałbyś, kurwa, co najmniej demencji dostać. <laughs> No nie no, ale ja tak samo mam, kurwa, z tymi niektórymi starymi klipami, człowieku, jak ja tam mam klip, kurwa, klipy, gdzie ja mam deprechę jak chuj, człowieku, ja tłuste włosy, tydzień, kurwa, nieumyty, człowieku, ja na teledysku, wiesz, taki, kurwa, przypierdolony do muru, kurwa, jestem, no niektóre rzeczy są takie, kurwa, w internecie, ale to zobacz, ile ty lat miałeś, szesnaście.
I nic nie zmienia, towar paka mego chuja ociera.
Paka mego fuja ociera!
Maka paka mówię
<laughs>
To zaraz będzie pięć lat, stary.
siema, wyjdę z podziemia, gdy twój stary wyjdzie z więzienia. Hej, hej!
Czyli...
Nienawidzę siebie za to, jaki jestem.
To jest, kurwa, Lil Typ X Lil Tracy, kurwa, najlepsze duo.
Robię rzeczy Których robić nie chcę. Ciągle samotnie włóczę się po mieście, rozpierdala mnie
Pierwszy nasz wspólny numer.
To było, no.
smutek, więc piszę smutną piosenkę.
Tak.
Taki prawdziwy, nie toksik, nie?
Nienawidzę siebie za to, jaki jestem. Robię rzeczy, których robić nie chcę.
Tu, tu jeszcze chyba nie, nie jarałem.
Jestem młody alchemik i gotuję nowy trap shit. Nuta tak dojebana, że cię wypierdala z kapci.
Wypierdala z kapci, trendsetterzy, kurwa.
Skacze cała sala, skaczą prochy twojej babci.
Funk, człowieku w Polsce wtedy niedostępny.
Żeby mocno jebło, pakuję ją do samarki.
Niedostępny, teraz trochę więcej.
Jestem młody alchemik.
Ale nadal mało.
Kocham cię, babciu, i jebać cię, stary. Ma droga nie jest usłana różami.
Nie jest usłana różami.
Znudzony życiem palę kilogramy. Ludzie pierdolą, że czas leczy rany. Też mówią, że matka kocha najbardziej. Moja ode mnie wybrała tą flaszkę.
Życiowe.
Jebane życie, którym bardzo gardzę.
Buffalo, pozdrowienia z fartem. B B, nie no, to młody Adaśko był.
Kasa jak kurwa w kasynie.
O, człowiek.
Ona zatańczy za bilet. Popłacze później i minie.
<laughs> Już, człowieku, wtedy suki na klipie, człowieku.
Już wtedy, człowieku, wiedziałem, że chce. Już wtedy wiedział.
On już wtedy wiedział. I chuj, pochłonęło go to życie. Kurwa.
Na mnie, V V S na niej.
No nie!
Mam jedno marzenie, wyleczyć depresję,
Pamiętam, jak to nagrywaliśmy, kurwa. Zobaczę, czy tutaj wszystko jest okej.
która sprawiła, że psychicznie upadłem. V V S na mnie, V V S na niej.
To nie chłopaków, by the way.
Mam jedno marzenie, wyleczyć depresję, która sprawiła, że psychicznie upadłem.
Big shoutout, kurwa, dla wszystkich, nie? Padłem.
Odpalam Messenger, oczy pełne łez, w głowie mam pretensje, no bo chciałbym więcej.
No mi to nie siedzi, ale okej.
Odpalam Messenger, yeah. Odpalam Messenger, odpalam Messenger.
A ten mix jest tragiczny.
Ona prosi tak mnie pięknie,
Całkiem słuchałem.
No właśnie słyszę, wiem.
pięknie, pięknie o zdjęcie. A dopiero co miałem tutaj swoje wejście. Chcę, byś darła mordy na moim koncercie.
Ale jaki klip, kurwa.
Uaa.
Dżentelmeński.
Ona prosi tak mnie pięknie, pięknie, pięknie o zdjęcie.
Tragiczny.
No, to jest straszny numer.
Wygląda jak koka, się wali jak ściera.
O!
<laughs>
Gasło światło.
Comic Givera!
A pamiętam, jak mówię, ty stary,
Nikogo nie może rozpoznać kamera.
Papa!
Kraty
stary, ja...
Albo kariera!
albo kariera.
Słyszysz?
Dawaj mi tego
Tego kar...
Ej,
Cartiera.
Co?
cześć, zatrzymaj, zatrzymaj. Ja pamiętam, jak to nagrywaliśmy na Discordzie. I ja mówię, ej stary, ja umiem podrobić Josefa jeden do jeden, nie uwierzysz. A ty tak, nie no pierdolisz, pokaż, kurwa, dobra, identycznie.
To to kurwa, no i nie ma co zbierać! <laughs> No, kurwa, jeszcze raz, czekaj.
A by the way, ciekawostka, Dawid ma kominiarkę na klipie, ja mam na głowie, na głowie własne bokserki, kurwa, nie?
Mocne.
Nikogo nie może rozpoznać kamera. Kraty albo kariera. Dawaj mi tego Cartiera.
Sterczą fiuty.
Legendarny numer. A fajny. Ma vibik, ja go czuję jeszcze. Bicik mój. Okej, tutaj już na dobre tory to wszystko idzie. Podzieliło ćpanie. <laughs> No zawsze nas zostanie.
Na zawsze w nas zostanie.
Cały czas biegle myślę
Co tam tutaj, kurwa, cały skład sober, nie?
To wyleciałem
No, właśnie.
Rzadkie, rzadkie.
No.
Tylko jeden, jeden numer mamy tylko.
No.
Lubię, gdy z dupy zdejmujesz swe mini. Zrobiłem swoje, oni się zdziwili. Zbieram plony tak jak kiedyś Panini.
Tutaj Lumixa kupiłem.
Przez głupią sukę nie będę się
Poszliśmy przetestować, kurwa.
Tak, i Klip jest w masce, bo jeszcze nie wiedziałeś, jak synchronizować to dobrze.
Ej.
Powiedziałeś, będziemy się pierdolić, dawaj zakładaj maskę.
Nie. Nie, no stary, popierdoliło cię, bo tego samego dnia nagraliśmy ten numer, ty tekstu nie znałeś. No jak chuj, jestem, dam sobie rękę uciąć, bo tego samego dnia nagrywaliśmy klip, co nagraliśmy to, no.
Aha. No mogło tak być, no.
Że kurwa na będą u ciebie na górze.
Dzwoni telefon, ej, prr. Dzwoni to peso, ej, prr. Robię znów detoks, ej.
Ej, Otal Prizimu.
Życie szybkie tak jak Sonic. Nawet nie wiesz, jak to boli.
To przez Discorda robiliśmy.
Ze mną tylko sami swoi. Strach nas nigdy nie dogoni.
No to okej jest takie, no nie siedzi mi.
Życie szybkie tak jak Sonic.
No było tekstu na telefonie.
Pierdalam slalom, halo.
O!
Dzwoni telefon, to siano. Ze mną moje stado, razem z moją trawą. Jadę zrobić banknot.
No to jest banger i polóweczka, człowieku.
Ty zapinasz pasy, ja zapinam twoją małą.
I na twoją małą, halo.
Jak będę chciał, to i zrobię ciebie.
Ha! Nie, to jest, to jest kurwa jeden wielki niewypał, uważam, nie?
Z moją ekipą jesteśmy na czele.
<laughs> To jest jeden kurwa wielki niewypał. Ogólnie fajnie, fajnie. Dostaliśmy propozycję tutaj Star Trap, kurwa, żeby dawajcie, nagramy wam klip, kurwa, tutaj Przecinkowski wam kurwa nagra klip. Dawajcie piosenkę, my takiego kloca im wysłaliśmy, to po pierwsze. A po drugie, ja byłem tam taki kurwa wielki człowieku, taki gruby kurwa, byłem z dziewięćdziesiąt kilo ważyłem. Ja pierdolę, czekaj, ciekawe czy tu będę.
Te głupie suki poryły mi czerep.
Ale chyba tutaj nie.
W środku sam ze mną brat, no i zero siedem.
Ale to ujęcie fajne.
Co ja mogę wiedzieć, przecież jestem jeszcze dzieciak.
No jak ja, kurwa, kloc w środku. <laughs> To jest tragedia, kurwa.
Tyle litrów whisky i biegle zastanawiam się, czy to wszystko ma sens.
A. To wszystko ma sens.
Zakazany owoc, pragniesz tak bardzo wziąć kres.
Tak jak bardzo wziąć kęs.
My w końcu czy ona, tak ciężko postawić kres.
A rano wstałem najebany i tak, dobra, usuwaj to.
Czym jest lęk, ten przejebany lęk.
Usuwam. <laughs> Tak, napierdolony byłem.
Na patio, suki się patrzą, kurwy się gapią.
No co do banger.
Mijamy patrol, stara baba jebane Lambo.
Mijamy patrol. Stara baba raz, Lambo, razem z moją bandą, pardon.
Jadę na miasto razem z moją bandą. Jak pana dupa znów mówi mi pardon. Ta sama, którą szmata w pościeli się rozbiera.
Banger, nie?
To pusty seks, nie licz na chłopa rapera. Twój ziomek pies na kolegów się rozjebał.
Dwa lata temu kurwa, nie?
Kolejny dzień, znowu pochłaniamy melanż.
A człowieku wtedy najarany to tak.
To co pierdolisz to bla bla. Co kurwo paplasz, będziesz tańczył jak zagra.
Ale też jeszcze byłem taki przy masie, kurwa.
Nauczę ciebie jak się tutaj żyje. Z
O!
No tu już było w kurwę trawy u mnie.
małego miasta, z tego nie słynę.
O, <laughs> a tu i słychać!
Łapię za dupę, łapię za szyję. To żadna miłość jest pusta i tyle.
Bang! O kurwa! Yeah! What time is now, kurwa? Ja pierdolę, dobra.
Dzięki.
Dzięki. Dobra, kończymy dalej.
Tutaj żyję z małego miasta, z tego nie słynę.
Tego nie...
Łapię za dupę, łapię za szyję.
Łapię za dupę, łapię za szyję.
To żadna miłość jest pusta i tyle. Goryczy smak pozostało mi na wieki.
O, gołte.
Braciek dał mi auto, ty co dałeś dla kolegi? Znowu pizgam muzę, no bo nie chcę klepać
Aha! Kurwa,
To jest banger.
biedy. Ty klepiesz głupią pizdę, takie różnią nas tu cechy.
to, to będzie zawsze śmieszne.
Zaraz się wypowie jeden z drugim, a po kolei to zjeby.
Pokoje to...
Od trzech lat jestem świeży. Studio Toxic Hell, wbijam znów na stare śmieci. Coś tam mi pierdolą, ale to są kurwa dzieci. Młody alchemik, ale teraz trochę świeższy. Młody alchemik, ale teraz trochę
A tu jest wers w ogóle
Pa, pa!
lepszy.
stres
dziesięć gram, ale kurwa tak.
Była życiowa lekcja.
To jest follow-up na najnowszym numerze, jest follow-up do tego wersu.
No. Tak.
Smutek, Cheatz and Buffalo.
Siedzę z ziomami i pijemy wódę, a do mnie znów puka depresja. Znowu mi pisze kurewka, znowu mnie łapie refleksja.
M C Hammer.
Bania jest pełna, ale nie wymiękam.
Ale tutaj już zachowuje się jak raper na teledyskach, nie? Już to widać, że, że już kurwa przeżarło cię to.
No. Trochę tak, no.
Że już widać, że...
To to już dwadzieścia dwa, no to trochę czasu minęło, tak.
<laughs> No to już widać trochę, nie?
Że mija to tak jak B M K. Tankuję do pełna. Miała być kariera, ale mam nią wyjebane. Siedzę ujebany, piję browar, palę trawę. W codzienności unikam kolejnych zbędnych gadek.
Nie miałem kobietę, nie miejcie kobiety.
Mam brata, oddał mi swoje życie, otworzył banie. Nie chcę nowych znajomości, niech to pozostanie.
Tak się kończyło, smutne numery.
Okej. Dwa, trzy, dwa, trzy.
Ja nie liczę tu na
Liczę tu na farta, je, je, dosypuję to do blanta.
<laughs> Już wtedy człowieku trawa ogniem, nie?
Co?
Kurwa, dwadzieścia gram i bongo.
dwadzieścia gram i bongo, no.
I tak o.
No ale to już tutaj zaczął się, no po prostu paliliśmy tutaj nałogowo trawę, to wiadomo, że wszystko kurwa leci do góry, nie, podczas tego okresu. No aktualnie to jesteśmy w trakcie rzucania marihuany, przyznamy się, przyznamy się tutaj na ludziom, że no już napaliliśmy się swoje, no trzeba jakąś przerwę zrobić, oczywiście czasami jest ciężko, tak na przykład jak wczoraj, nie? <laughs> Ale no staramy się kurwa, bo to już nie pomaga, ale wtedy pomagało i to było coś takiego kurwa, now, nowa, nowa wizja na to wszystko zawsze była, nie?
Mm. Tak, tak, a teraz już to się tak stało takim standardem.
Nowa wyobraźnia. A teraz to takie kurwa zmęczenie tym wszystkim jest, jak się jara kurwa, to człowieku tak przybija do muru i wcale ci się nic nie chce robić, mega rozleniwia to.
No.
Ale tak, no od dwa tysiące dwudziestego trzeciego zaczął się twój prime, bratku, kurwa uważam. I do teraz, nie? Znaczy, to, to, to już było widać, to już było widać z tracku na tracku, po prostu ogromny progres, już już poziom kurwa jest już, wiesz o co chodzi, dobra, lecimy.
Po oczach, po oczach.
Miasta, yeah, yeah, ja nie liczę tu na farta.
To było po części.
I to są... I to są już te traki, kurwa, które w stu procentach jakby sam napisałeś, że ja nawet nie siedziałem przy tobie, bo były właśnie czasy, kiedy wiecie, sobie siedzieliśmy razem, pisaliśmy sobie razem wspólnie te teksty, a tu jest coś takiego, że Buffalo do mnie pisze, człowieku, wysyła mi numer, ja mówię, kurwa, jaki ogień, nie?
No, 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 no.
Robimy teledysk, człowieku.
Kurwa, jaki ogień.
I tego samego dnia pociąg, kurwa, Ełka, zobacz.
Za nami pękałem witraż.
Wita,
Jestem high jak anioł, rozkładam skrzydła.
Jak anioł rozkładam skrzydła.
Chcę rozkosz, nie chcę myśleć o zyskach. Szukałem piękna, teraz je widzę z bliska.
Bliska, o!
Dzisiaj trap.
Młody alchemik, wtedy nic nie brałem,
Nic nie brałem, zobacz, jak
O, to
zobacz jak rap może zmienić.
rap może zmienić.
to ja dość trem.
Pierwszy numer na Shade'zie chyba, tak, pierwszy numer na Shade'zie, no.
Tak, no.
Było się tremy, teraz tramadol i zeny.
dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Się poprzewracało, znowu się zbieram z ziemi.
Jaki spun, kurwa.
Sztuka tak jak sztuka, życia ze mną nie podzieli. Znowu biorę to na bary, jebać kurwa wasze plany.
Bary jebać, kurwa, wasze plany.
Nie może mnie już nic zabić, szczerze to bardzo mnie bawisz. Jeśli coś mówisz, to zamilcz, ja za dużo mam na bani. Chcę być ujebany w pari, chcę być ujebany w pari. Znowu biorę
Na bendo.
Lekki tylko wtedy, kiedy moja głowa pęka.
Moja głowa
Pęka.
Tyle mam agresji, że chyba nie mogę przestać. To najwyższa pora, żeby zrobić sobie restart. To najwyższa pora, żeby wpierdolić to w wersach.
Klip na Boliwię, na Chinatown.
Lekki tylko wtedy, kiedy... Już nie podały ręki mam. Te trochę w moim vibe.
Tutaj ten, ten ruch powstał legendarny.
Przez miasto Poryty turbo, bo to nie turbo, bo kurwa to nie bourbon. Haremy do góry wysoko jak katapultą. Nie ufam trunkom, ni klipom ani kurwom.
Klipomani kurwą.
Rzucam to na pole.
Posklejane tak jak witraż. Ja nie mogę więcej czekać. A tam gdzie idzie ta kariera, czy coś będzie, jestem ciekaw. Pełno tu emocji, które zamknięte nie dogonią.
Tu będzie baków waga, to blisko tona.
To blisko tona. Francuska miłość, a nikt nie robi mi loda.
Koły przebieg sto pięćdziesiąt koła.
Ale na handel sama nie
No ten numer to jest magia, stary, totalny, nie? Ja pierdolę, a wiecie w ogóle co się stało w naszym życiu wtedy? Naruchałem w kurwę pieniędzy, wziąłem kurwa zaliczki chuj wie ile człowieku, miałem kilkadziesiąt tysięcy, nie? Wpadłem na zajebisty pomysł, mówię, dzwonię do Adama, Adam, chuchaj, kurwa, będziemy handlować furami, nie? Ja mam duże pojęcie o furach, mówię, uda nam się jak chuj. W tamtym czasie już jaraliśmy bakę, nie? E, podkreślę, no i co? Tego Peugeota kupiliśmy, jechałem w drodze do pociągu, miałem w chuj pieniędzy na koncie, nie wiedziałem co z tymi pieniędzmi zrobić zbytnio, nie? No to nie wiem, dwadzieścia minut człowieku namysłu, podjeżdżam pod Łowicz, dzwonię do Adama, ty słuchaj, znalazłem takiego Peugeota, dawaj pojedziemy dzisiaj, kurwa, po niego sobie pośmigamy, nie? Mówię, kurwa, dwa litry, człowieku, sto czterdzieści koni, przecież to zapierdala jeszcze kabriolet. No do mnie, ale ty stary, mamy zimę. Ja mówię, chuj mnie to obchodzi, kurwa, i w rękawiczkach jeździliśmy, nie? Bez dachu i nagraliśmy numer właśnie o tym. A później go rozpierdoliłem, kurwa, na krawężniku człowieku, jak latałem na ręcznym, nie? Ja pierdolę, on tyle przy, przy, przeżył, prawie dochowaliśmy nim, kurwa.
zrobi się forsa. Dziś upierdalam, jutro kupić chcę to dziad.
<laughs> Dziad. Dziadyga!
Wdech, wydech, wydech, popsy.
U P S A.
Ciężary chcę
No to też jest, kurwa, no już te, te wszystkie piosenki, które teraz są wydawane i właśnie dwa tysiące dwudziesty czwarty, one mają już duszę i jest po prostu co o nich opowiadać, nie? Bo te stare, kurwa, one po prostu były zrobione, nie? Nie miały jakiejś głębszej duszy. No.
Ale wiesz, może trochę minie czasu i będzie tak z tymi już, nie? Wiesz o co chodzi, że...
Nie no stary, to jest taki, takie ważne momenty w życiu, uważam, że to, to się, tego się nie zapomina.
Że dziupli się nie zapomni jednak.
No nie zapomina się, człowieku, nie? Wiesz, to był taki prime w moim życiu w chuj. Wtedy pamiętam, jak z tą dziuplę zrobiliśmy, człowieku, i tak dalej.
Wiadomo.
Ja wtedy...
No chyba, że, chyba, że za rok się okaże, że będziemy człowieku w New York w, apar- w apartamentowcu mieć studio, no to...
No to będziemy wspominać tamte czasy, nie? Że kurwa kiedyś nie było, a było się fajnym, nie? A teraz się ma i co?
Kiedyś nie miałem, a teraz ma.
No dokładnie, no ale nie no. Bardzo fajne te numery. No tutaj kurwa w ogóle ten klip jak z sąsiadów to też jest rozpierdol, nie?
więcej pompy. Ha! Baka barsy lewej prosty.
Tyś, tyś!
No i inne podmioty.
Skurwysynu!
Widok na kulturę W W A, ostatnie piętro.
O!
Duże domy nie robią wrażenia, to codzienność.
Mega, mega emocje czuję z tym numerem.
Melancholia.
Mega emocje czuję z tym numerem.
Którym?
No z tym, stary, jak ja go słyszę, napełnia mnie ciepło w środku, tak bez, bez kitu, nie?
No to wtedy na ten Marriott poleciliśmy, to to było dla nas takie mega nowe, nie?
No człowieku, wiesz, ja całe życie, kurwa, no czternaście lat w płycie mieszkałem, nie? Człowieku, koniec końcem się wiązała, a później człowieku wpierdala się na czterdzieste piętro, nie? Mi to rozpierdala łeb totalnie wtedy. I jeszcze to było tam moment, kiedy ja zdałem prawko, miałem Peugeota tego G T I, kurwa, człowieku. Nim zapierdalałem jak popierdolony pirat drogowy, oczywiście yy, na torach.
Ty stary, Albo dobra, dokończ, nie będę ci przerywał.
No. No i ogólnie mega właśnie dobre emocje czuję z tym numerem i ten beat jest taki magiczny dla mnie, że ja go słowo właśnie zrobiłem, kurwa, to jest reprodukcja, by the way, z tego co pamiętam, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
No i ta gitarka i ten bas, kurwa, ten drum and bassowy tak tutaj wchodzi. No słucham ciebie.
Ciekawostka jest taka do tego numeru, że ten numer nagraliśmy od razu po treningu, po treningu siłowym.
Tak! Po treningu siłowym.
I z- nagraliśmy go, on nie hulał, więc została zrobiona reprodukcja i został finalnie wypuszczony.
Tak.
W mojej serii G, jak Need for Speed, znowu gubię psy. Nic nie czuję, po podwyższa tętno.
Aj, ten pezocik jest taki, kurwa, golden, nie?
Nie robisz wrażenia na mnie i także twój dek. Pora spadać, nie ma czasu na słowa i twoje obiecanki.
Oh my god!
Jej tuż backseat.
Tutaj szybkie przejście było, no Mariocik też jest, kurwa, kozackim numerem, no. No co by tu nie mówić.
Gonna make money.
A tutaj człowieku czterdzieści stopni gorączki, kurwa, miał.
Mercedes pięćset ona patrzy w nim
<laughs> I umierał.
Tutaj to ja ledwo żyłem, kurwa.
No.
Is she cry, is she does that alright? Smarkale jak migowatem, są ja i dają papy. Piszę D M, czekają na tapę. Na terapii to zarzucam trapem.
Na terapię to zarzucam trapem,
Rzucam trapem.
Kiedy solo, kiedy mam radę.
kiedy mam radę, raczej latem, ale się okaże, ale bary patrzę się tematem.
Tutaj to jest najgorsze, że tutaj ludzie w ogóle, no to jest mocny mumble, okej? Tutaj ludzie mega cię jebali za ten mumble, pamiętam. Ale kurwa, szkoda, szkoda, że ludzie nie po połapali tekstu, mogliśmy może napisy dodać, nie? Uważam, że tutaj mega fajny tekst wyszedł, nie? Jest mega dobrze liryczny.
Nie no tak, to jest wkurwiony T V, człowieku, no.
No fajnie, fajnie ten numer był. Bardzo w ogóle podoba mi się ten numer.
Latem, ale się okaże. Palę bary, patrzę się tematem. Tematycznie są każdą odmianę.
Klimatycznie za każdą odmianę.
Limuzyna, piątka, skurwysyna.
Jak karawana!
Jak karawana, jak pierwsza dziewczyna. Czerwone dwa.
No.
W ogóle zajebiste to zdjęcie jest, teraz tak sobie patrzę na nie. W tym lustrze zawsze oddaję, nie?
To jest takie dojebane, ale jak teraz to dajesz człowieku z tym ledzikiem. No, ale co z tym numerem jeszcze? Ten numer w ogóle jest za czasów Peugeot dwieście sześć freestyle, nie?
Tak, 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 tak.
Ogólnie tylko on później został opublikowany. Znaczy on nie został opublikowany koniec końców oficjalnie.
On został raz, zagna-, raz, raz zagrany na koncercie.
Na koncercie
Nie, finalnie nie został, został tylko zagrany na warm-upie do koncertu, a na koncercie D J nie puścił, tak, no.
i na streamie jeszcze. I na streamie puściliśmy, on nigdy nie wyszedł tak teoretycznie. No i ten numer jest z tego samego czasu, kiedy handlowaliśmy furami, ja wtedy kupiłem karawanę, człowieku, piątkę w Touringu. <laughs> Tak, i sprzedałem ją dla O G Erneścika.
Tak zwanego turasa.
Taki gruz, kurwa, że on to kupił, ja pierdolę. Na minę go nadziałem. Jak prawdziwy handlowiec, kurwa, wióry do... <laughs>
Wiesz
A, to jest banger, nie? Też. Chuj szmalu!
Ale w jakim nominale?
Jeden z lepszych numerów, uważam, naszych, nie? Jest taki, kurwa, pokombinowany fajnie. Chuj na mnie!
Się lepiej jak buty na rzepie. To zwykły Nie było
Tu numer ze streama.
Numer ze streama, mega mocny.
chemii, bo zabrakło chemii. Można ją kupić jak produkt z Auchan. Paranoicznie to warte skarpety. W moim bucie jest wąż. Wiecie go idą znów do Powiedz baby, ile to znaczy Kocie oczy znowu wprawiają mnie w szał.
Ale zobacz, jak się zmieniło wszystko, nie? Pa. Teraz lepiej jest.
Kocham bardziej, no bo jestem po temacie. Powiedz Kicia, czy ty chcesz mnie, czy mój szmal? Mam trzy bo ostatni głupi szmal. Nie dogonię.
Bang, bang.
Ej, fajnie, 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 że w ogóle to wysłali, bo taka przerwa jest się zrobiła, nie?
I fajne sobie przypomnienie starych też no, z oldschoolowych bardziej numerków, nie?
No. No, no, no.
Też jest przypomnienie całej drogi twojej, kurwa, którą przeszedłeś w tym łajnie, nie? Żeby pierdolnąć kocie oczy człowieku i zostać milionerem. <laughs> Bang, bang, dwieście czterdzieści widzów, pozdrawiam was serdecznie. Adam, weź tutaj, kurwa.
Kurwa, w kurwę ludzi, nie? W kutas ludzi.
No. Weź zabaw tutaj ludzi, ja idę nalać wody.